No, okulary nosiłem pięćdziesiąt cztery lata, więc byłem przyzwyczajony do tego, natomiast no, nie ukrywam, że sprawiało to pewne kłopoty w codziennym życiu, czasem w pracy, przy rekreacji również, w okresie letnim, kiedy człowiek się pocił, kiedy wykonywał też prace jakieś takie, które wymagały wysiłku podczas prowadzenia samochodu czy innych pojazdów, bo moja praca między innymi polegała też na tym, na prowadzeniu pojazdu. W warunkach gorszej widoczności, opadów deszczu czy, czy w nocy, no zawsze było to związane z jakimiś niedogodnościami.
Pacjent od wczesnej młodości nosił bardzo grube okulary, a kiedy pojawiły się zaburzenia akomodacji związane z wiekiem, musiał nosić jeszcze dodatkowe okulary do czytania o wiele większej mocy.
No zdecydowałem się, przyszedłem tutaj i, i, i badania, jakie tutaj przeszedłem, nigdy nie byłem tak wszechstronnie badany jak tutaj w tej klinice, wykazały, że występuje u mnie zaćma. A kiedy dowiedziałem się, co to takiego jest, od pani doktor Cieślińskiej, no, zaproponowała mi, że tą chorobę, zaćmę, która może postępować, leczyć można operacyjnie jedynie.
Pacjent miał usuniętą zaćmę i wszczepioną sztuczną soczewkę wewnątrzgałkową, soczewkę, która ma charakter akomodacyjny, stąd bardzo dobrze widzi na daleką odległość, jak i do bliskiej odległości, czyli do czytania. Dzięki operacji zaćmy i wszczepieniu nowych soczewek, po pierwsze nie musi nosić żadnych okularów i widzi dokładnie wszystko.
Moje pierwsze odczucie po operacji, po, po zd- pierwszym zdjęciu opatrunku z oka, ponieważ oboje oczu kolejno miałem operacje robione. Pierwsze, co ja widziałem, to zobaczyłem wszystko, że tak powiem, po tej operacji. I także to przeszło moje najświeższe, najśmielsze oczekiwania. Nie mając szkieł, nie mając okularów, to było dla mnie zupełnie czymś nowym.
Jeżeli pacjent przed operacją miał swoją własną wadę wzroku, to dzięki temu, że wymieniamy soczewkę na sztuczną soczewkę, możemy jednocześnie oprócz usunięcia zaćmy zlikwidować pacjentowi dotychczasową wadę wzroku. Pacjent miał wysoką nadwzroczność obu oczu.
Moje codzienne życie tak zmieniło się, bo ja, ja po tych operacjach czuję się młodszy, ja lepiej widzę, lepiej mogę funkcjonować, nie mam żadnych barier, nie mam żadnych oporów. Uważać? Nie, nic specjalnego. Nie mam żadnych ograniczeń, a więc na nic uważać nie muszę.
I czytamy.
dwa, siedem, dwa, cztery, jeden.
Drugim okiem.
dwa, siedem, dwa, cztery, jeden.
Dobrze. Przytrzymać tablicę, proszę. I znowu czytamy to, co widać.
Najbardziej odpowiednim światłem do pracy, czyli najwyższe.
Dobrze. I teraz tym.
Również najbardziej odpowiednim światłem do pracy wzrokowej jest światło dzienne.
Dobrze, dziękuję.
Zbyt silne. Drugie życie, tak, dosłownie. W mojej psychice to raz, że to fizycznie, bo to ja odczuwam to fizycznie, ale ja psychicznie odczułem zupełnie nowe życie i myślę, pogodniej podchodzę do życia.
Sprawdzaliśmy ostrość widzenia pacjenta, każdego z oczu osobno, do dalekiej odległości, jak i do mm, bliskiej odległości, czyli do około czterdziestu centymetrów. Jak było widać, pacjent przeczytał wszystko bez konieczności dodatkowej korekcji.
I pani doktor Cieślińska i powiedzmy asystentki, które inne dodatkowe badania robiły, bardzo miłe, bardzo przyjemne. Więc informacja wszechstronna, jakiej tylko chciałem na temat ewentualnych przyszłych dokonań. Ja z takim standardem obsługi się nie spotkałem nigdzie. No a parę rzeczy przeszedłem już w życiu.